Duchowa przemiana pragnie poczuć swoje światło w podświadomości. Urokiem nocy nabiera barw, jak kolorowy motyl w pełnym podziwie. W ułamku sekund widzi kawałek swojego świata. Wtedy aura oszałamia rozświetlone gwiazdami niebo przy zamglonych oczach. Pomimo smutku serce chce z całych sił ogrzać odrętwienie w duszy, móc usłyszeć jeszcze raz bicie serca. W pełni księżyca podziwiać obraz, zachwycać uniesienia w odsłonie nocy. Ukaż rzeczywistość, gdy panorama w nieustającej, prawdziwej ochronie aniołów dojrzewa światłością. Miłe tęsknoty łaskoczą człowieka, rozklejają ocean wspomnień, uwalniają ciężar, nabierają wiatru w żagle, ramiona otwierają skrzydła, dosięgają marzeń. W podświadomości nadzieja eliksirem wzrusza duszę, by nie zgnuśnieć. Ciągnie człowiek drżące nuty, gdy sentyment w strofach poezji pozostaje miodem na obolałe serce.